Rewolwer, który przystosowano do tego, żeby bez problemu nosić w ukryciu, tak, i żeby sobie nie popsuć marynarki, jak się wyciąga z kabury.
Nie zahaczyć nigdzie kurku.
I oczywiście pojedynczego działania spust, chociaż nie, można napiąć, można napiąć kurek, ale ten kurek jest bardzo ładnie zakamuflowany. Z tego co wiem, to fabryka po prostu podążyła za rynkiem, bo to e, ochroniarze zaczęli spiłowywać ogony w kurkach. Bo szkoda im było ciuchów po prostu.
Okej. No tak.
Także, o, następny. Jeszcze bardziej <laughs> zakamuflowany. I piąteczka. I Smith Wesson, proszę. Tam była nakładka, tutaj mamy już całą ramę w ten sposób zrobioną. Weź to do ręki. To jest pierońsko lekkie.
Jest lekki. To jest w trzydziestce ósemce, rozumiem.
Tak.
trzysta pięćdziesiąt siedem by trzepało bardzo mocno. Jest leciutki, jest bardzo leciutki. To jest... Yy... To nie jest stalowa konstrukcja prawdopodobnie.
No właśnie tak mi się wydaje.
Przytrzymaj go na chwileczkę.
Magnesik?
Aluminium.
No. No tak jakoś mi nie pachniało stalą, nie?
Aluminiowa konstrukcja.
Może ja to umieszczę obok siebie dla porównań, tak? Ciekawe. O tym już Kropek mówił. Co my tu mamy?
Steyera. Tak, dobrze?
Tak, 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 tak.
Steyera.
I znowu podniesienie, podniesienie punktu podparcia.
I co ciekawe, przyrządy celownicze tutaj, które są trójkątne.
No tak, można to zobaczyć. Ostatnio na kanale Forgotten Weapons widziałem takie przyrządy, które się składały tylko tutaj z takiego zwężającego się tunelu pomalowanego wewnątrz na żółto.
Okej, ciekawe.
No.
Sig Sauer, bodajże P trzysta sześćdziesiąt pięć w wersji S I S ma tak zrobione właśnie przyrządy celownicze, że zamiast szczerbinki ma też wpuszczone dwa tryty albo światłowody. Nie ma w ogóle nic, one są wpuszczone tutaj w zamek i tutaj też jest taki lekko wtoczony tunel, że praktycznie pistolet jest całkowicie płaski, a jesteś w stanie złapać bez problemu muszkę i szczerbinkę. To jest po to, żebyś właśnie nie, żebyś nie zahaczył niczym.
Czyli wyrównać, wyrównać przyrządy.
On jest taki typowo do noszenia przy tyłku.
No ten też jest, zobacz, on tu jest gładki, ja tutaj w ogóle się nic nie zaczepia o, o dłoń. Skąd ja to wziąłem znowu? Zawsze mam problem, gdzie to odłożyć.
Nie.
Nie mam problemu, żeby wziąć, natomiast mam problem, żeby odłożyć. Mała rzecz, a cieszy, tak?
Tak.
As, Astra.
Astra. Hiszpania.
Tak. Ale system... Weź to wypnij. Hmm. Uparło się i nie chce wyjść. siedem sześćdziesiąt pięć.
A i już dzień dobry, do widzenia.
Bezpiecznik magazynkowy.
Bezpiecznik magazynkowy, którego ja osobiście nie lubię.
Trochę bez sensu.
Trochę, to jest delikatnie powiedziane.
Bardzo bez sensu. Chciałem być dyplomatyczny.
Tak, dyplomata to jest ten, kto potrafi powiedzieć wydzielaj tak, jakbyś myślał, że ruszasz w podróż życia na wyspy Hula Gula. Tak, zgadza się. A, o, proszę, pełnowymiarowy. A nie, to tego widzieliśmy już, przepraszam.
A to, to jest ten. Ale to, ciekawe, powiedz, to jest ten dla czołgistów. Znaczy załóg, załóg, tak, on ma tylko sam, znaczy można by napiąć kurek, ale nie da rady.
Czołgów?
Tu nie mamy, tak, ogona, ponieważ tu chodziło o to, żeby mieć tutaj, żeby nie zaczepiało porządzenie.
Ogona?
W kaburze trzymamy i można było wyskoczyć sobie szybko z czołgu, nie, nie, nie zaczepić się i nie...
Mhm. I to,
Tak, i to jest tylko samo napinanie kurka, on miał zadanie ciężkie jak diabli, a nie o to chodziło. No. Ważne, żeby coś miał ten czołgista przy sobie.
to się teraz nazywa spust antystresowy.
A ty tak.
Już sobie wyobrażam, uciekać z palącego się czołgu, to trudno brak stresu w takim wypadku.
Jak nie potrafili zrobić dobrego spustu, to mówili, że to jest antystresowy, tak? O. No i co rzadkie, regulowane przyrządy celownicze, tak? Akurat tutaj.
Wow.
No. Ale ładne. Makarysz.
Rewolwerki wszelkiej maści.